Motywów zbrodni jest wiele. Zazdrość, nienawiść, zdrada, a także pieniądze. To właśnie one spowodowały, że zwykła zakopiańska rodzina stała się ofiarą własnej chciwości. Rodzina K wiodła normalne, poukładane życie. Niczego im nie brakowało, ale też nie byli ludźmi zamożnymi. Żona Ewa, mąż Jan i trójka ich dzieci, Agata i dwaj bliźniacy, Grzegorz i Bartosz. Rodzina mieszkała przy jednej z ulic nieopodal Krupówek. Niedaleko, bo przy ulicy Kościuszki w Zakopanem mieszkała matka Ewy i zarazem babcia jej trójki dzieci. Starsza pani miała w posiadaniu wielką kamienicę. Budynek usytuowany przy ruchliwej ulicy przynosił ogromne zyski. Na parterze mieściło się kilka sklepów, a lokalizacja powodowała, że czynsz nie należał do najtańszych. Dlatego Ewa i Jan ostrzyli sobie zęby, że gdy matka umrze, to oni wejdą w posiadanie budynku, a wówczas ich życie całkowicie się zmieni. Ale im częściej o tym myśleli, tym bardziej się kłócili o zyski, ich podział i ogólnie o to, kto będzie zarządzał czymś, co tak naprawdę jeszcze do nich nie należało. Dzielenie skóry na niedźwiedziu spowodowało, że babcia podjęła radykalne kroki. Postanowiła, że skoro rodzina nie potrafi się porozumieć między sobą i jeszcze przed sporządzeniem testamentu dochodzi między nimi do awantur o spadek, to ani Ewa, ani tym bardziej Jan nie dostaną ani kawałka majątku. Tak jak zapowiedziała, tak też uczyniła. Całą kamienicę zapisała wnukom. Zgodnie z życzeniem właścicielki, po jej śmierci, gdy wnuki osiągną pełnoletność, każdemu z nich będzie przysługiwać 1/3 budynku i taki sam podział przychodów z wynajmowanych lokali. Ta decyzja dla Jana była nie do przyjęcia. Był przekonany, że to on będzie nowym właścicielem, a tym samym stanie się majętnym człowiekiem. Gdy zorientował się, że to jego dzieci będą miały w posiadaniu lokale, postanowił porzucić rodzinę. Spakował się i wyjechał gdzieś w inny rejon Polski. Ponoć nie mógł znieść myśli, że on, zmuszony do pracy i mieszkania w niewielkim mieszkaniu, będzie widział, jak jego dzieci zarabiają krocie. Ale tak też w gruncie rzeczy było. Agata miała 23 lata. Była bardzo atrakcyjna, wysoka, lubiła naukę, a przy tym miała głowę pełną marzeń.
Wyjechała do Krakowa, gdzie rozpoczęła naukę na Politechnice Krakowskiej na Wydziale Architektury. Była wdzięczna babci, bo to głównie dzięki niej mogła bez przeszkód realizować swoje marzenia. 1/3 pieniędzy za wynajem sprawiła, że jej konto szybko się napełniało i po niedługim czasie zebrała się całkiem poważna kwota. Ale jak wspomniałem, nie tylko ona miała swoje udziały. Dwaj bracia, 21-letni bliźniacy Grzegorz i Bartosz, nie chcieli dzielić się pieniędzmi z siostrą. Uważali, że całość należy się tylko im i starali się wydziedziczyć ją z tego układu. To, że matka Ewy nie miała z tego tytułu ani grosza dla siebie, mówić chyba nie muszę. Sprawy zaszły tak daleko, że coraz częściej między rodzeństwem dochodziło do awantur. Agata była szykanowana przez swoich braci. Ci przy każdej okazji starali się zniechęcić ją do zarządzania budynkiem. Rozpowiadali o niej kłamliwe informacje, później posunęli się krok dalej. Zaczęli jej jawnie grozić, a także znęcać się nad siostrą psychicznie oraz fizycznie. Podczas śledztwa policja ujawni także, że nagrywali jej prywatne rozmowy telefoniczne. Również coraz więcej ludzi rozmawiało o tym, jak bracia traktują starszą siostrę. To było niezrozumiałe, bo przecież pieniędzy było tak dużo, że spokojnie wystarczyło dla wszystkich. Ale bracia lubili się dobrze zabawić. Szybko stali się bogaci i nie hamowali się przed korzystaniem z luksusów. Grzegorz studiował na Wydziale Farmacji Akademii Medycznej w Krakowie. Był ewidentnie podporządkowany bratu. Bartosz nigdzie nie pracował. Interesował się informatyką. Obaj wśród sąsiadów i znajomych mieli dobre opinie. Byli pomocni, często pomagali rozwiązywać problemy, które nie leżały w ich gestii, jak chociażby popsuty komputer w jednym z wynajmowanych sklepów, który Bartosz z własnej inicjatywy naprawił. Ale poza tą dobrą maską miłych chłopców była też druga, ciemna strona medalu. Któregoś dnia pozbyli się własnej matki, która mieszkała w jednym z pokoi w nowej kamienicy. Pozmieniali zamki, a kobieta musiała przeprowadzić się do mieszkania kilka ulic dalej. Od tej pory awantury stały się codziennością. Za każdym razem chodziło o podział pieniędzy z czynszów. Winna zawsze była Agata, która zdaniem braci nie miała prawa do tego spadku. Pewnego dnia zrozpaczona matka powiadomiła policję o zaginięciu córki. Agata wróciła do Zakopanego z Krakowa, ale po kilku dniach rozpłynęła się w powietrzu. Nikt nie wiedział, gdzie jest. Nie powiadomiła matki ani braci, że gdzieś wyjeżdża. Jej pokój był zamknięty na klucz, a ona po prostu zniknęła. Napięcie i obawy narastały, gdy przez kolejne dni nikt nie widział 23-latki. Ona sama nie dawała znaków życia.
Po 2 tygodniach, konkretnie 14 lipca 2003 roku, pani Ewa postanowiła powiadomić policję o zaginięciu. To, że mogło stać się coś złego, okazało się, gdy pani Ewa w asyście funkcjonariuszy weszła do pokoju zajmowanego przez córkę. Tam ujawniono jej dokumenty, rzeczy osobiste i telefon komórkowy. A przecież bez tych rzeczy na pewno by nie wyjechała. Poszukiwania ruszyły pełną parą. Policja wykonywała swoje czynności i nie kryła się z faktem, że najbardziej podejrzanymi w tej sprawie są bracia zaginionej. Wiele faktów mogło sugerować, że oni mieli interes w tym zdarzeniu, bo gdyby Agata zniknęła, to czynsz dzieliliby tylko na dwóch. Zresztą szybko zaczęli tak robić, nie odkładając osobno pieniędzy, które należały się Agacie. Tak jakby mieli pewność, że nie będą już jej potrzebne. Pani Ewa zaangażowała w poszukiwania prywatnego detektywa i jasnowidza, ale to nie przyniosło żadnych efektów. Agaty nadal nie było i nie było żadnych śladów sugerujących, co się mogło wydarzyć. Przeszukanie domu również niczego nie wniosło do sprawy. Nie było żadnych śladów, żadnego punktu zaczepienia. Mimo to prokurator zarządził zatrzymanie obu braci, ale to nie mogło się skończyć sukcesem. Śledczy nie dysponowali żadnym dowodem obciążającym chłopców, więc po 48 godzinach wyszli na wolność. W dodatku wnieśli skargę na zasadność zatrzymania i skargę na sposób prowadzenia czynności. Mijały kolejne dni, a Agaty nadal nie było. Aż do nocy z 16 na 17 grudnia 2003 roku. Tego dnia patrol Straży Granicznej patrolujący las w okolicy Witowa, około 25 km od Zakopanego, zauważył świeże ślady samochodu wjeżdżającego do lasu. Pomyśleli, że znów kłusownicy przyjechali na polowanie. Zaczaili się przy drodze i czekali, aż samochód wyjedzie z lasu i wówczas podejmą kontrolę. Już wtedy ustalili, że niedaleko w głąb lasu stoi zaparkowany Matiz. Bez wątpienia ślady pozostawił właśnie ten samochód. Po niedługim czasie zaświeciły się światła i niewielki samochód wyjechał z bocznej drogi. Strażnicy od razu przystąpili do kontroli. Na ich widok bracia K., bo to oni jechali tym samochodem, zaczęli zachowywać się nietypowo. Krzyczeli na strażników, grozili skargą, tłumaczyli, że las jest dla wszystkich i mogą tam chodzić kiedy chcą. Ale to nie odwiodło funkcjonariuszy od kontroli.
Wszystko zmieniło się, gdy zajrzeli do bagażnika. Tam ujawnili łopatę, grabie, piłę ze śladami zaschniętej krwi oraz plastikowy worek. Z wnętrza samochodu wydobywał się także silny smród zgnilizny. To było coś nietypowego, dlatego na miejsce wezwano wsparcie patrolu operacyjnego policji. Dla śledczych obaj bracia byli dobrze znani. Byli wciąż w gronie podejrzewanych w sprawie zaginięcia Agaty. Tym razem nic nie mogło zostać przeoczone. Policjanci śladem pozostawionych w śniegu śladów ruszyli w głąb lasu. Tam natrafili na świeżo zasypany dół. Wystarczyło lekko odkryć warstwę ziemi, a oczom śledczych ukazał się makabryczny widok. Ktoś, jak się zaraz okaże, bracia K., zakopali w tym miejscu rozczłonkowane ciało siostry. Brakowało tylko głowy. Obaj natychmiast zostali zatrzymani. Tak jak podejrzewano, gdy stało się jasne, że zostali złapani niemalże na gorącym uczynku, postanowili się przyznać do winy. Bartosz do zabójstwa, Grzegorz do pomocy w ukryciu zwłok. Wyjaśnienie sprawy było efektem wielkiego przypadku. Tego dnia bracia pojechali do lasu odkopać ciało, bo pomyśleli, że jeżeli kiedykolwiek ktoś je odnajdzie, to na folii zostawili odciski palców. Chcieli więc zabrać folię i zakopać samo ciało. Mieli pecha, że natrafili na patrol Straży Granicznej. Podczas pierwszego przesłuchania Bartosz opowiedział o tym, co się stało 2 lipca 2003 roku. Tego dnia był w domu tylko z Agatą. Jego brat załatwiał jakieś sprawy poza domem, a matka wyszła na kilka godzin do znajomej. Wtedy, według Bartosza K., między nim i Agatą doszło do kłótni. Podczas niej chłopak złapał szklany wazon i uderzył nim w głowę siostry. Ona padła na ziemię, a on uznał, że zabił. Ale później wziął plastikowy worek, założył jej na głowę i dla pewności, że siostra na pewno nie żyje, zacisnął go na szyi. Po wszystkim ukrył ciało w pomieszczeniu gospodarczym. Gdy brat wrócił do domu, a matki wciąż nie było, powiedział mu, co się stało. Żeby łatwiej ukryć ciało i identyfikację zwłok oraz dowody zbrodni, zawinęli ciało w worek i wynieśli z domu. W lesie rozczłonkowali je i zakopali w dwóch różnych miejscach. Bartosz jednocześnie wyjaśnił, że był to tylko nieszczęśliwy wypadek i nie chciał zabić. Jego brat nie miał nic wspólnego z tą zbrodnią. Tej wersji trzymali się aż do samego końca. W toku czynności dzień później śledczy odnaleźli głowę w lesie w Brzezinach, leżała pod stertą kamieni około 100 metrów od drogi głównej.
Sprawa toczyła się przed sądem w Nowym Sączu. Bracia okazali skruchę i podtrzymali, że to tylko nieszczęśliwy wypadek. Choć prokurator uważał, że zabójstwo było zaplanowane i wykonane z premedytacją, być może przez obu braci, to sąd jednak widział sprawę zupełnie inaczej. Grzegorz otrzymał karę 4 lat pozbawienia wolności, a jego brat lat 15. Sąd zastrzegł jednocześnie, że Bartosz może starać się o warunkowe zwolnienie po 10 latach odsiadki. Ostatecznie na wniosek dyrektora zakładu karnego Grzegorz wyszedł na wolność po 36 miesiącach. W 2017 roku, po 13 latach w więzieniu, wolność odzyskał drugi z bliźniaków. Wiadomo na pewno, że obaj do dziś prowadzą noclegi w Zakopanem. Nadal cieszą się dobrą passą finansową, a na jednym z portali ich hotel cieszy się całkiem niezłą opinią. Po rozprawie pani Ewa powiedziała, że wybacza synom to, co zrobili, bo utrata córki to i tak dla niej wystarczająco wielki cios. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, no i słyszymy się we wtorek. Tymczasem życzę Wam spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.